Panie generale Jacob, porucznik zwyczajny50 melduje, że odkryliśmy bardzo niebezpieczne miejsce, które zagraża ludzkiemu życiu i zdrowiu. Jeżeli szybko nie usuniemy tych ludzkich odpadów, panie generale, będą skutki katastrofalne. Jaka jest decyzja, panie generale?
Zatem do dzieła!
Tak jest, panie generale. Biorę się za wykonanie rozkazu. Szybko, szybko wykonuję zadanie generała Jacoba. Tu chodzi o nasze ludzkie życie i zdrowie. Jeżeli tego szybko nie wykonam, skutki mogą być opłakane. O kurde, jakie sandały. Wow. Jakie cicho biegi. Hu, hu, hu. Jeszcze bym pośmigał w nich. A zielonka leci. Tradycyjnie popiół. Mamy piękną niedzielę. Jest po 9 godzinie. Tradycyjnie popiół. Leśne chrupki.
O. Radical. Kompleks odżywczy dla skóry głowy, stymulujący wzrost włosów, Kraków. Farmona to chyba coś bardzo starego musi być. No zaraz zobaczymy, co to za chrupki. Top Chips. To chyba jakieś stare muszą być. Biedronka. To w sumie chyba nie takie stare. Ile Biedronka ma lat tutaj w Polsce już? 20? 25? 25 to chyba nie. Nie wiem, kiedy te Biedronki zaczęli budować. W tym nowym tysiącleciu? Bynajmniej w Polsce. Boję się tam ryć rękami, żeby jakiegoś szkła czy innego dziadostwa nie było. Nie chcę się skaleczyć. Także wyciągnę, ile się da. O kurde, pampers. Masakra. No i oczywiście gorzołka. Kolejna gorzołka. I same gorzołki. O, Coca-Cola. Znak towarowy i but nastrzeżony. Kurczę, przecież to będzie z lat 80. gdzieś chyba. Imperialistyczny napój. Coca-Cola. Ho, ho. To też jakieś stare. Tutaj znawca Jacob by się przydał. Pan generał Jacob. Przepraszam, panie generale.
Siema kochani, żyjecie? Czy nie żyjecie? Na pewno żyjecie, jak ja żyję, to i wy żyjecie, nie? Idę na spacer zobaczyć, czy w rowie nie ma jakichś puszek. <clears throat> Coś by się uzbierało. A jutro wybiorę się na Zawiercie. Wybierzemy się do zawierciańskich lasów. Zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. Może uzbieram jakiegoś złomu. Przejedziemy się może do centrum Zawiercia. Pokażę wam, jak ta mieścina wygląda. <laughs> Oczywiście z kamerki samochodowej. A tam samochodowej. Po prostu z GoPro podczas jazdy. Przejedziemy się przez centrum. Dawno nie byłem. <laughs> O kurde. Pełny rów wody. Ile wypłynęło butelek po trunkach wyskokowych. Zbliżamy się pomału do mostku. Możecie się... Tyle drogi przeszedłem. Kurczę, ale... O, na lajfie mam pierwszą puszeczkę. Co tak ciemno? No rozjaśniaj się. Jest, okej. Fajnie, pierwsza czteroflamingowa grochuwa. A tak w ogóle jest mi smutno, bo mój kochany przyjaciel Egonik chyba się na mnie obraził, ale nie wiem o co. Od jakiegoś czasu nie odzywa się, na filmy nie wchodzi. Z innymi użytkownikami tam widzę odpisuje. Mi tak odpisze, bo odpisze. Nie wiem, czy się gniewa, przecież ja nic złego nie zrobiłem. Co jest, przyjacielu, z tobą? Co się dzieje? O, kolejna puszka. Nie ogarniam, naprawdę. Wie ktoś może, co się dzieje z Egonikiem? Nie wiem, może ma dużo pracy albo coś. To rozumiem przecież. Ale gdzieś tak, kurczę, no nie wiem. Pisze komentarze pod filmami, nie odzywa się. No nie ogarniam sytuacji. O. Kurde. Ktoś tu melanż zrobił.
Dobra, kochani, to tyle. Jak się znajdę w innym powiecie, nagram jakiś filmik. Trzymajcie się, dużo zdrówka, cześć. Panie generale Jacob, piękne butelki, zabytkowe, troszkę złomu. Tu miał ktoś taką finezję wsadzić do takiego wielkiego słojora butlę po alkoholu. I tu takie fajne buteleczki. Ja sobie po jednej zostawię, a jedna para będzie w prezencie dla kogoś. Przejdźmy się tutaj. Tu jest wysprzątane te śmieci, trochę jeszcze tej folii zostało, ale tak jak mówię, nie chcę tu grzebać pazurami, żeby gdzieś ręki sobie nie skaleczyć i nie dostać jakiegoś dziadostwa. Tutaj wyzbierałem te butelki, to szkło z tego miejsca. Tu jest jeszcze bajzel. Także panie generale, wysprzątałem po części skażenie terenu. Mam nadzieję, że pan generał będzie zadowolony, że mogłem chociaż tyle tutaj zrobić. Także kochani, do usłyszenia. Porucznik zwyczajny melduje.